Dzisiaj czwartek, koło 11 akurat dzień dziecięcy. Trzeba było zostać z małym w domu, bo ma katar. Chciałem pokazać, jak gołębie latają, ale w zasadzie zanim zdążyłem je wygonić, a odleciały, ale o są, pojawiły się. Pierwszy raz wypuszczone wszystkie razem. Są już powyganiane samice z młodych, czy tam samce, co tam teraz sobie się działo. No cóż, jest minus 7, jeden gołąb ze spisu został zjedzony. No niestety bura nie chce zjadać tego, co by mogła. No i cóż, no generalnie mam nadzieję, że zacznie się robić ciepło. To już te treningi, obloty będzie można, nie wiem, czy w ogóle tego gołębie będzie widać, bo poszły na słońce. To będzie można te treningi, obloty robić bardziej regularne. Mam nadzieję, że te badania, o których tam mówiłem, dojdą do skutku w sobotę. Zabiorę też jedną z tych żony mewek na to badanie i dopiero po badaniu zostaną włączone jakby do wojlery, czyli po prawie miesiącu czasu jakiejś tam kwarantanny. One miały zrobione kuracje takie podstawowe, krótkie, które po prostu dolotom czy gołębiom, które gdzieś tam skądś przyjeżdżają z niewiadomego źródła, się robi. I po 2 tygodniach od tych kuracji będą miały zrobione badania, także będzie w miarę widać, czy można to wpuszczać na gołębnik, czy nie. Gołębie, no cóż, no samce rano jak są wypuszczane, jeżeli się w ogóle udaje wypuszczać rano, to chodzą dobrze ponad pół godziny. No tutaj jastrząb dba o to, żeby one nie siedziały, nie leniły się, także naprawdę na dosyć dobrym tempie trenują. No dzisiaj wszystko razem wypuszczone, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Późne tutaj trochę obcinają gdzieś dołem, takie bardziej leniwe, ale już się nauczyły, że jak nawet nie chcą trenować, to mają siedzieć w gołębniku. Natomiast cała reszta całkiem fajnie sobie radzi. No teraz to tempo nie jest zawrotne, nie oszukujmy się. Natomiast no w zasadzie praktycznie, że do końca tygodnia już przejdę na te karmy lotowe. Jestem bardzo mile zdziwiony tym kiełowaniem, naprawdę, znaczy mile zdziwiony. Spodziewałem się, że będzie dobrze, natomiast nie liczyłem, że w przeciągu 3 dni ponad 70%, w przeciągu 4 dni ponad 70% ziaren wykiełkuje. Ale no dobrze, dobrze to świadczy. No i co, gołębie zaczną dostawać teraz lepszą karmę.
Trochę dodatków jakichś energetycznych, tak żeby trochę jeszcze poprawić im tutaj to trenowanie koło domu. No i jak Bozia pozwoli, będzie pogoda, to może w lany poniedziałek albo może w sobotę już przed świętami, czyli gdzieś za około niecałe 2 tygodnie spróbujemy je gdzieś tam lekko ruszyć. No zobaczymy, nie będziemy tego robić na wariata. Na pewno będą musiały być w dobrej formie, żeby to zrobić, żeby je wypuścić, a ja zaraz się biorę za szczepienie młodych, które będą dokładane już tu z wojlery też do gołębnika młodych, czy tam w miskach. No Jurek dzisiaj psa wypuścił, pies sobie pobiega trochę też prosto przez ogródek. Co zrobić? Dobra, to na razie tyle. Pozdrawiamy. Dzisiaj środa wieczór. Karmę zalewaliśmy w sobotę wieczorem wodą w pojemniczkach i tak z czystej ciekawości przeliczyłem akurat w karmie tej rozpłodowo-odchowowej, jaki jest procent ziaren, które wzeszły po tych 4 dobach. No i jestem mile zaskoczony. Tak naprawdę pierwsze kiełki pojawiły się po 2 dobach, bo codziennie to obserwuję, codziennie dbam o to, żeby tutaj była wilgoć. Natomiast akurat w tej karmie rozpłodowo-odchowowej w próbce było 245 ziaren, policzyłem to sobie. I na środowy wieczór ziaren, które mają kiełki, jest 190, czyli jest to 77% wykiełowanych już ziarenek po 4 dobach, tak? Zostało tutaj trochę ziaren jeszcze, w których kiełków nie ma, natomiast one są mocno nabrzmiałe. Część już jest napęknięta, no tego kiełka dobrze nie widać, więc są potraktowane jako niewykiełowane, aczkolwiek pewnie do rana jeszcze część z nich już by kiełek puściła. Jedyne co, to jeszcze kukurydza nie puszcza kiełków, ona pewnie dłużej trochę wschodzi, ale jestem bardzo ciekaw, jak przez ten tydzień czasu te ziarna pozostałe sobie poradzą. Ja zostawię tylko je, żebym miał podgląd tego. Natomiast no, w innych tych próbkach te kiełki są, widać je. Nie chce mi się już tego liczyć. Po prostu no, mają tutaj dużo wilgoci, dużo ciepła, więc ten wzrost też jest. Natomiast no, gdyby coś z tym ziarnem było nie tak, to przypuszczam, że po prostu by nie wzeszły. Ale na przykład cieszy to, że w Kardi czy Dari praktycznie już w 100% jest wykiełkowane. Przynajmniej w tej karmie rozpłodowej, ale tu w tych innych karmach też widzę, że tylko trochę wilgoci i po prostu jeszcze 2-3 dni będą liście dosłownie tutaj. Także no Myślę, że będzie dobrze. No ale zobaczymy w sobotę czy w niedzielę, kiedy tam będzie czas, żeby to nagrać. Także to na razie tyle. <clears throat> Witamy w sobotę rano. Dzisiaj szybkie obowiązki. Wypuścimy gołębie na oblot. Posprzątam, pozbieram kał do badania. Później wsiadam w auto i jadę z gołębiami na badania do pana Marka. Tak się umówiliśmy, trochę plany rodzinne się pozmieniały, dlatego jadę po prostu właśnie w celu wykonania badań, tylko i wyłącznie. Więc postaramy się coś tam nagrać. Też o parę rzeczy pana Marka spróbujemy zapytać. W gołębniku lotowym jest jak jest. No specjalnie jest nieposprzątane. Przyrządem wychowawczym gołębie są przeganiane właśnie tam obok. Już samice z półek też są wyganiane, bo młode są na tyle duże. Wychodź. Bo młode są na tyle duże, no jeszcze niektóre są na tyle oporne, że nie idzie ich wyrzucić z młodych, ale to powoli, delikatnie. No chodź, chodź. Są na tyle duże, że już wyganiane jest na oblot wszystko. No i już właśnie staram się to robić generalnie tak, jakby miał być obieg. Dokładnie tak, jakby miał być obieg robiony w tych miejscach, w których jastrząb zjadł partnerów. No część było to zauważone, młode udało się poprzekładać, część nie. Dlatego w sumie tych gołębi tutaj jest 16 młodych. 4 są tutaj podłożone z rozpłodu, 12 jest po gołębiach lotowych. No i co? I tak to wygląda, nie? Na karmę już przeszliśmy praktycznie lotową. No sobie tutaj już zamykanie muszę dorobić z tej strony, na razie to musi tak wyglądać. Na wczoraj no, ta karma, stawkę zobaczycie, którą liczyłem ziarna, jak z kiełowaniem wychodzi. Miała do wczoraj do wieczora zakiełowanych 89% ziaren. Także po 6 dobach to jest, myślę, przyzwoity wynik. Gołębie już się dosyć się przyzwyczaiły tego wychodzenia. Także już wiedzą, o co chodzi. Jeszcze trochę to w ogóle nie trzeba tu będzie reagować. No wiadomo, część jeszcze nie chce wychodzić, bo się po prostu boi. Jastrzębia, tu jeszcze zostaną zdjęte te siatki.
Jeszcze zostaną zdjęte te siatki. Natomiast już za dużo nie trzeba robić z nimi. To późniaki, które były ganiane dość mocno, to po prostu nie chcą wychodzić, nie chcą latać. Ale nic to. Mięśnie w coraz lepszym stanie. Teraz dostały ze dwa razy elektrolit. Dostały raz Power Vet z Centrum Zdrowia. O, tutaj dwa te późne, które nie chcą latać, ale one zaraz polecą. Natomiast cała reszta no, dosyć, dosyć fajnie. Tutaj jest taki dłuższy przyrząd wychowawczy, którym sobie radzimy na razie z tymi spóźnialskimi. Bo albo latamy, albo siedzimy w gołębniku, żeby bura nie miała tutaj okazji za bardzo robić im krzywdy. No i co? I całym stadem muszą się teraz wprawiać dość mocno. Czas przestawiany, więc po pracy będzie opcja trochę ich tu przypilnować. Natomiast no, w powietrzu już jest na tyle dobrze, że jastrząb sobie nie daje z nimi rady. Jedynie jak coś chce im zrobić, to czeka, aż gdzieś usiądą. No one mają młode, więc też jeszcze trochę chcą chodzić po ziemi. Nie zawsze jest czas, żeby je przypilnować, więc czasami sobie mogą chwilę pochodzić, ale no to wtedy próbuję, nieraz mu się uda, nieraz nie. Na badanie zostanie zabrany dolot z gołębnika lotowego i jedna samica. Tak, żeby to były dwa gołębie, no to przy tych 24, które tutaj są, to myślę, że to jest wystarczająco. Zostaną zabrane ze dwa młode, czy tam trzy i ze trzy z gołębnika rozpłodowego, może mniej, może więcej, nie wiem, zobaczę. Generalnie, jeżeli coś by miały, to i tak to wyjdzie. Na pewno zostanie zabrana mewka jedna, żeby było wiadomo, co jest grane. No i tak to będzie wyglądało. Co ciekawe, dolota jak złapałem teraz, nie brałem go do ręki wcześniej. Dostawały dobrą karmę i widać gołąb po tym, jak tutaj przebył tą wiosenną kurację z tą resztą gołębi na rzęsistka i tym środkiem, który też jest częściowo bakteriobójczy. Widać mu to służyło, bo zrzucił te dwie ostatnie lotki, które miał niedopierzone, znaczy ostatnia mu zaczyna wyrastać. O, i chodzimy, nie?
Także no, myślę, że jak na początek, no to w miarę zadowalające tempo, aczkolwiek no chciałoby się, żeby chodziły jeszcze lepiej, ale to przyjdzie z czasem. Duża część samczyków naprawdę już ma ładny mięsień bez łuski. Też to ostatnio sprawdzałem. A, jeszcze co zrobiłem w czwartek wieczorem. Zakropiłem im nosówki takimi kroplami z Hesanola, akurat Kesland Flusik, żeby im wyczyścić trochę te drogi oddechowe jeszcze też po zimie, żeby się tam rozpuściło to, co zalega. No, część trochę się pogilała, pokichała, poprychała. Natomiast część miała nosówki czyste, szczeliny otwarte, nic tam z nich nie wyleciało, czyli same, można powiedzieć, sobie się oczyściły. No i co? I tak to wygląda. Ten materiał od pana Marka postaramy się wrzucić w osobnym filmie, tak żeby po prostu nie było to wszystko za długie, no i jakoś to poskładamy do kupy. Short się pewnie ukaże w niedzielę, jeżeli nic tam mały nie pokombinuje mi na komputerze, tak jak ostatnio. No i one tak sobie tutaj, myślę, z pół godzinki spokojnie polatają, dostaną jeść, bo dzisiaj na głodnego. Natomiast gołębie młode jeszcze nie były oblatywane, może w niedzielę się zdecyduje na pierwsze wypuszczenie. No tu jest ciemno zasadniczo. To jest 0,9, syn tej najładniejszej. Nie wiem, jakoś go śmiesznie sobie tu może nazwiemy. No generalnie bardzo przyjemny gołąbek. Po szczepieniu gołębie są te późniejsze, które zostały dołożone. Tutaj też, jak widać, nie jest posprzątane. Nie wiem, może dzisiaj sprzątnę, może nie. Generalnie kał jest w miarę suchy, w miarę zwięzły, pierza jest dużo. Nie widać, żeby coś tu się specjalnie z tymi gołębiami działo. Więc no, co tu robić, nie? Te samiczki, które tutaj, bo przerzucałem młode, te, które już się nadawały na podłogę, to wrzuciłem tutaj też z tymi samicami, które będą przeparowywane jeszcze, więc część z tych samic teraz pójdzie do samców. Też no będą nierówno te gołębie, ale no nie bardzo mi to przeszkadza. Jakoś sobie to ogarnę. A po prostu jeszcze jedno łączenie, czy tam dwa pozmieniamy. No i będzie jeszcze jedna zmiana, jak już całkiem będzie ten lęk, który teraz na jajkach siedzi, odsadzony.
To boksy jeszcze raz przeparujemy. Tutaj widzę, skorupka leży, czyli się młody wykluł u dziadka. Natomiast no to nie jest po nim, te ich jajka były niezalężone, ale tu w międzyczasie jedna samica jak była oddzielana od samca, ta córka zresztą 188, ta tutaj, ona była z tym jednym z najładniejszych samców, wtedy sparzona i jak była zabierana, to jeszcze jajka położyła. Te jajka były podłożone zamiast tamtych i się okazało, że są zalężone. To tu nie było możliwości, żeby inny samiec to pokrył, więc to jest na 100% jeszcze te jajka zalężone były z boksu, one się tam wtedy mocno ganiały, były podebrane, więc no są gołębie jeszcze. Akurat dla mnie zostaną z tego połączenia, bo jeden był z tamtego lęgu, to jedzie właśnie do Rafała. No i co? I młodziaczki te jak sobie podrosną, to zostaną podzielone. Te, które będą miały iść tam na tamten gołębnik, znaczy na ten przedział obok, to będą przerzucone, a te już po świętach, myślę, na spokojnie wywędrują. Wtedy się gołębnik wysprząta i będzie miejsce na ten, można powiedzieć, drugi lęg. No tutaj będzie trochę luzu, bo tu jest miejsc tam spokojnie, w sumie w tym gołębniku jest około 80 siodełek, tu jeszcze na ścianach pewnie dojdzie coś, tak żeby no tych młodych planuję w tym roku dość dużo. Chciałbym, żeby to było około 100. Wiadomo, coś na oblotach zginie koło domu, coś na jakichś wywózkach, no myślę, że na spis jak się zostanie, przy tym co jastrząb w tym roku robi, jak się ich zostanie gdzieś koło 80, to będę super zadowolony. No też chciałbym po prostu przetestować jak najwięcej tych połączeń u siebie na swoim gołębniku, bo nieraz jest tak, że jeden młody z gniazda zostawał, jeden był gdzieś tam odstępowany w tamtym roku na przykład. I no u mnie zjadł jastrząb, u kogoś jest, w sumie do końca nie wiadomo, co to z tymi gołębiami jest. A no mówię, zależy mi, żeby to przetestować, bo na pewno część gołębi z rozpłodu zostanie sprzedanych na jesień jeszcze, nie wiem, prawdopodobnie jeszcze w trakcie lotów gołębi młodych. Na pewno no muszę trochę to ograniczyć, bo mnie po prostu chcą zjeść. Chociaż ten ładny, tamten ładniejszy, po tym są, po tamtym są, ale no nie ma, zmiłuj, coś będzie musiało wywędrować. Także, ale myślę, że to pójdzie wszystko przez aukcję. Będzie napisane uczciwie, powiedziane uczciwie, co jest grane, co dlaczego. Ktoś będzie miał życzenie popróbować nieraz, to sobie popróbuje, ktoś nie, to nie, wiadomo. Także tak to wygląda. To młode lotek nie zrzucają, pierzą tylko okrywy, także myślę, że jestem zadowolony. O, ten to jest fajny. Ten 09. Tu szczepiliśmy ostatnio z Jurkiem te gołębie, to tu przez kratki nas chciał dziobać, nie? No chodź malutki, chodź. No. No chodź. Nie bój się. Na siodełku walczy, a bez siodełka to po prostu sobie Sobie po prostu dziobie nas tutaj trochę na gołębniku. No inne nie chcą aż tak bardzo robić. O, tu któryś młody kicha. Nie wiem czemu. Bo dzisiaj do wody pójdzie Gastric Booster. Karma, jak widać, wczoraj na wieczór było za dużo sypane, to leży. I tak są gołębie prowadzone. A też właśnie będąc u Zbyszka zresztą debatowaliśmy trochę na temat karmienia. No i do takiego wniosku wspólnego doszliśmy, że jeżeli się tak nie do końca umie tą karmę dawkować i nie bardzo jest czas na reagowanie na przykład na zmiany pogody albo na różne tego typu historie, jak jakiś wzmożony trening czy coś takiego, to bezpiecznie dla tych gołębi jest, jak one są na pełnym korycie, nawet lotniki, i wtedy regulację robimy jakością karmy, nie ilością, bo one ilość to sobie dostosowują. Wiadomo, sezon trzeba będzie do, jak to się mówi, będą się musiały przyzwyczaić, natomiast jak one sobie wyregulują to jakością karmy, to ilość same sobie będą dobierały, to po prostu nie będą miały niedoborów, a przy dawkowaniu jak czegoś nie zauważymy, to możemy im więcej zrobić krzywdy niż pożytku, także chyba w tym sezonie będziemy lecieć na pełnym korycie i młode, i stare. Wiadomo, z wchodzeniem może być problem, chociaż to pod koniec tygodnia, no to jak cały tydzień jedzą dobrze, to ostatni dzień można im to skrócić i nie powinno być tragedii, ale no zobaczymy. A tu widzę, że tam młody pod stoliczkiem trochę oczy mruży, to pewnie się nie nauczył jeszcze pić, więc go tutaj zaraz do korytka dostawię, do pojnika w zasadzie i się nauczy. No. I tak to wygląda. Także ja się biorę za robotę i coś nagramy u pana Marka. W szorcie to tyle. Pozdrawiamy i dobrego lotu. Dobrych lotów, bo już tuż, tuż.